Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Łukasza.
Chwała Tobie, Panie.
Po opuszczeniu synagogi Jezus przyszedł do domu Szymona. A wysoka gorączka trawiła teściową Szymona i prosili go za nią. On, stanąwszy nad nią, rozkazał gorączce i opuściła ją. Zaraz też wstała uzdrowiona i usługiwała im. Po zachodzie słońca wszyscy, którzy mieli cierpiących na rozmaite choroby, przynosili ich do Niego. On zaś na każdego z nich kładł ręce i uzdrawiał ich. Także złe duchy wychodziły z wielu, wołając: Ty jesteś Syn Boży. Lecz On je gromił i nie pozwalał im mówić, ponieważ wiedziały, że On jest Mesjaszem. Nastaniem dnia wyszedł i udał się na miejsce pustynne, a tłumy szukały go i przyszły aż do niego. Chciały go zatrzymać, żeby nie odchodził od nich. Lecz on rzekł do nich: także innym miastom muszę głosić dobrą nowinę o Królestwie Bożym, bo po to zostałem posłany. I głosił słowo w synagogach Judei. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Jak słyszeliśmy, jak wiemy i zapewne to kierowało nami, aby przyjść dzisiaj na tę Eucharystię. Rozpoczynamy Jerycho modlitwy, które oczywiście to siostry wypisały też na kartkach przed wejściem do kościoła. Ta tradycja, ten sposób modlitwy nawiązuje oczywiście do starotestamentalnego wydarzenia z Księgi Jozuego. Wydarzenia, w którym lud Boży, naród wybrany, wchodząc do ziemi obiecanej, napotkał między innymi także miasto Jerycho otoczone murami. Miasto, które miało nie być zdobyte przez atak wojskowy, ale przez działanie samego Boga. Wiemy, że Pan Bóg polecił Jozuemu, aby przez 7 dni Izraelici okrążali z Arką Przymierza mury obronne tego miasta i siódmego dnia przy głosie trąb i przy okrzyku wydanym przez naród wybrany te mury miasta rozpadły się i miasto mogło zostać zdobyte przez Izraelitów. Jerycho modlitwy nawiązujące do tamtego wydarzenia, czy inspirujące się tamtym wydarzeniem, najpierw przypomina nam, że to Pan Bóg kieruje naszym życiem, to On niejako rządzi naszym życiem, On kieruje naszymi stopami, to On ustala sposób naszego marszu, sposób naszego życia. My czasami próbujemy to nasze życie układać według swoich logik, swojego myślenia, patrzenia na świat, na siebie, na naszych bliskich. Próbujemy także układać życie Kościoła, który tworzymy, również według naszych pomysłów, ale jeśli mamy rozpocząć dzisiaj modlitwę inspirowaną właśnie tamtym wydarzeniem, to powinniśmy próbować właśnie tak jak Izraelici słuchać Boga. Co On dzisiaj nam mówi na rozpoczęcie tej modlitwy? W pierwszym czytaniu słyszeliśmy słowa świętego Pawła z listu do Kolosan, w którym najpierw dziękował on Bogu, Ojcu Pana naszego Jezusa Chrystusa, zawsze, ilekroć modlimy się za was, odkąd usłyszeliśmy o waszej wierze w Chrystusie Jezusie, o waszej nadziei, jaką żywicie dla wszystkich świętych, z powodu nadziei nagrody. Dziękczynienie. Pan Bóg dzisiaj przypomina nam, że powinniśmy zawsze rozpoczynać naszą modlitwę. Dzisiaj powinniśmy rozpocząć naszą modlitwę od dziękczynienia. Być może już poukładaliśmy sobie, co w tej modlitwie Jerycha będziemy do Boga mówić. Być może już zaplanowaliśmy sobie, za jakich wrogów będziemy się modlić albo o jakie wielkie dzieła będziemy prosić Boga. A Jego pierwsze słowo to słowo dziękczynienie.
Eucharystia, która rozpoczyna to Jerycho modlitwy, zawsze jest dziękczynieniem. Eucharystia zawsze jest dziękczynieniem. Powinniśmy więc Bogu dziękować. Przede wszystkim powinniśmy dziękować za to, że daje nam czas, daje nam swoje światło i gromadzi nas właśnie na takiej modlitwie, że wzywa nas do modlitwy i że widzi w nas ludzi wiary, miłości, nadziei. Myślę, że jako Kościół, jako diecezja, jako wspólnota powinniśmy dziękować Bogu za tak wielu ludzi, którzy decydują się też na tę modlitwę. Ta modlitwa rozpoczyna się tutaj, w kościele, przy klasztorze sióstr karmelitanek Bosych, ale ksiądz arcybiskup także teraz rozpoczyna tę modlitwę w kościele Matki Boskiej Fatimskiej w Łodzi. Ta modlitwa rozpoczyna się także w Aleksandrowie Łódzkim, w parafii świętych Archaniołów Michała i Rafała. Rozpoczyna się w kościele Matki Kościoła i świętej Barbary w Bełchatowie. Rozpoczyna się w kolegiacie Niepokalanego Poczęcia Najświętszej Marii Panny w Łasku. Rozpoczyna się w kościele Świętej Rodziny w Tomaszowie Mazowieckim. To wiele miejsc, w których, jak wiemy, przez 7 najbliższych dni i nocy będzie trwała ufna i wytrwała modlitwa. Jak wielu ludzi jest w nią zaangażowanych. Jak wielu ludzi pragnie się modlić, pragnie oddać swój czas. Jak wielu ludzi widzi potrzebę tej modlitwy. Jak wielu ludzi jest pod działaniem Ducha Świętego i chce się modlić. Już za to powinniśmy Panu Bogu dziękować, że tak wiele miejsc i ludzi chce Go wychwalać, chce Go wielbić, chce Mu oddawać swój czas, chce się modlić. Ta modlitwa to z pewnością świadectwo wiary, nadziei i miłości. Jak pisze święty Paweł w liście do Kolosan, Ewangelia, która do was dotarła, podobnie jak jest na całym świecie, tak również i u was owocuje ona i rośnie. Ta modlitwa Jerycha to nawet jeśli nastawiałaby nas na jakąś przynajmniej duchową walkę i prośbę o to, aby Pan Bóg działał wielkie rzeczy i walczył z kimś lub z czymś, to najpierw powinna nas zgodnie z tym słowem, które dzisiaj otrzymujemy, uwrażliwić właśnie na potrzebę dziękczynienia Bogu, jak wiele dobra się pośród nas dzieje.
Jak wiele dobra jest w naszym życiu, jak wielu dobrych ludzi spotykamy, jak wielu dobrych ludzi Pan Bóg stawia na naszej drodze. Trzeba zobaczyć także w tym Słowie Bożym, które dzisiaj otrzymujemy, potęgę Ewangelii i wiary w naszych braciach i siostrach, których święty Paweł wprost nazywa w swoim liście, jak słyszeliśmy dzisiaj, świętymi. Paweł z woli Bożej apostoł Chrystusa Jezusa i Tymoteusz, brat, do świętych i wiernych w Chrystusie braci w Kolosach. Tak, Bóg jest święty, także święty w naszych braciach i siostrach. I choć pewnie bardziej rzuca nam się w oczy zło, pewnie bardziej doskwierają nam grzechy nasze i naszych bliźnich, pewnie łatwiej nam jest dostrzec różnego rodzaju braki i potrzeby i właśnie te mury, które chcemy, aby Pan Bóg zburzył, to najpierw dziękujmy Bogu za dobro, które za Jego łaską dzieje się w nas, także w naszym Kościele. Ewangelia dnia dzisiejszego przypomina nam cuda Jezusa, które dokonywał pośród swoich bliskich. Słyszeliśmy o uzdrowieniu teściowej Szymona, swojego pierwszego ucznia. Był w domu Szymona, uzdrowił ją z gorączki. Później święty Łukasz w tym fragmencie Ewangelii, który usłyszeliśmy, przypomniał nam, że przynoszono do Jezusa różnych chorych i cierpiących, których On uzdrawiał. To jest pewnie bardzo naturalny motyw i cel naszej modlitwy. Chcemy prosić za tak wielu ludzi, którzy są cierpiący. I myślimy w tej naszej modlitwie i będziemy myśleć i modlić się w czasie tego Jerycha modlitwy za tak wielu ludzi udręczonych cierpieniem fizycznym, przebywających w szpitalach, ale także cierpiących trochę anonimowo w domach. Wielu młodych ludzi i dzieci cierpiących, których nam tak trudno zrozumieć, dlaczego cierpią, dlaczego chorują, dlaczego Pan Bóg swojej opatrzności dopuszcza takie cierpienie.
Pan Jezus w tej Ewangelii, którą usłyszeliśmy dzisiaj, wypędzał złe duchy. Pewnie to także przypomnienie, że powinniśmy modlić się w intencji wielu ludzi, którzy dostali się pod władzę działania złego ducha i cierpią jego obecność, jego działanie. Modlić się za tych, którzy doświadczają wprost zajęcia swojego ciała i duszy przez złego ducha, jak mówimy, opętanych, ale także uzależnionych od jego działania, uzależnionych od rozmaitych zniewoleń. To jest nasz naturalny kierunek modlitwy i pewnie to Jerycho modlitwy sprawi, że Pan Bóg usłyszy wiele takich modlitw, wiele takich próśb o dzieciach, o ludziach starszych, o ludziach młodych, o tych, którzy rozpoczynają swoje życie małżeńskie, mają dzieci i nagle dosięga ich cierpienie. I to cierpienie takie, które może prowadzić do śmierci. Jak wiele lęku i strachu kryje się właśnie za takim cierpieniem. Jak wiele niepewności kryje się za takim cierpieniem. Ta modlitwa Jerycha z pewnością dotknie i te obszary bólu, cierpienia. Ale dzisiejsza Ewangelia mówi także i o Jezusie, który chce być zatrzymany przez swoich, a jednak odchodzi i mówi także innym miastom muszę głosić dobrą nowinę o Królestwie Bożym. Po to zostałem posłany do innych, do tych daleko, do tych obcych, do tych, którzy tej Ewangelii jeszcze nie słyszeli. I to jest pewnie też cel tego naszego Jerycha modlitwy, aby obejmować duchowo wszystkich, którzy tej Ewangelii nie słyszeli. Albo ją usłyszeli i zobaczyli w wykrzywionym zwierciadle naszych grzechów, którzy być może o Ewangelii myślą źle, bo widzą ludzi źle żyjących Ewangelią.
Tak czy inaczej, mury, które zostały zniszczone przez działanie Boga w tym wydarzeniu zdobycia Jerycha przez naród wybrany, niech Pan Bóg odnajdzie i wskaże nam te mury. One mogą być w nas, mogą oznaczać nasze wewnętrzne zamknięcie na działanie Ducha Świętego. Mogą oznaczać mury, które nas, ludzi, między sobą dzielą, odgradzają, nie pozwalają na wspólnotę, nie pozwalają nam cieszyć się wiarą, nadzieją i miłością, bo jesteśmy zamknięci w swoich światach. Niech Pan Bóg nam pomaga także zobaczyć te mury, które dzielą nas, ludzi różnych przekonań, różnych wizji, także człowieka, czy chociażby naszej ojczyzny. Niech Pan Bóg sam te mury niszczy, a czas, który Jemu oddajemy na modlitwę, niech będzie czasem otwierania się na Jego działanie w nas i pośród nas.